Okej, to ja poproszę super kebaba z baraniny z serem na grubym cieście z sosem, pomidorowy filet, tak, kurczakowe paluszki, do tego jeszcze kawałek sernika i zupę. I chyba wszystko dla mnie. A co wy chcecie? W dzisiejszym tygodniu mamy znowu dla Was dwie premiery, tym razem zupełnie niepołączone ze sobą. Po pierwsze, przede wszystkim w końcu na Xboxa i na PlayStation 3 wyszło RISEN 2 Dark Water, gra, która kilka miesięcy temu miała już premierę na PC-ta, więc PC-towcy zapewne już skończyli tą długą, ale interesującą rozgrywkę.
There are always beings endowed with special power,
Nie róbcie spoilerów innym, poczekajcie jeszcze chwilę.
chosen by the gods to determine the fate of the world.
Tak czy inaczej, historia naszego bohatera bezimiennego tym razem obraca się wokół piratów, skarbów, potworów i jak na RPG przystało, wykonujemy bardzo dużo misji pobocznych i przeprowadzamy bardzo dużo dialogów.
An ancient prophecy says on the day they are freed, the age of destruction will begin.
Tak czy inaczej, wersja konsolowa ucierpiała troszeczkę w oprawie wizualnej, natomiast za to mechanika walki jest o wiele przyjemniejsza, kiedy gra się na padzie.
Go bother someone who gives a damn.
Saving the world means saving all of it, even the Inquisition and their ways, and not just the parts of it that suit you.
You're on Captain Steelbeard's ship now. What the hell happened here?
Death is close.
Destroyer! Risen.
The world might end, the night might fall, rain on down and cover us all and drown us with the burdens of our sins. Maybe I'll hold my breath and jump right.
Premiera kinowej odświeżonej wersji Człowieka Pająka już kilka tygodni za nami i o dziwo zbiera całkiem niezłe noty, natomiast dla nas graczy do rąk teraz trafia niesamowity Spider-Man, czyli gra wzorowana delikatnie na filmie. Myślę, że każdy zna Spidermana i wie, co on potrafi, więc wiemy, czego się spodziewać po bohaterze i po grze. Tak czy inaczej gramy z perspektywy trzeciej osoby i walczymy z firmą medyczną, która przeprowadza tajemnicze eksperymenty i zmienia ludzi w hybrydy i mutantów. Czy gra będzie tak niesamowita, jak jest niesamowity Spider-Man? Pozostawiam to waszej ocenie.
Call of Duty Black Ops 2 Multiplayer. Niektórzy z Was już wiedzą, o co chodzi, bo na pewno widzieli filmik. Niektórzy ci, którzy nie widzieli, to zapraszamy na nasz profil facebookowy. Otóż, co z tego filmika możemy się dowiedzieć? Przede wszystkim nowe rodzaje broni, w tym poczciwa, ale jakże cały czas nam przydatna siekierka, drony, które atakują z powietrza, nowe zachęcające mapy, nowy HUD, a przede wszystkim mnóstwo, mnóstwo godzin, które spędzimy katując naszych przeciwników. Najbliższy gameplay ma się ukazać na Gamescomie, o którym mówimy też w tym odcinku. Natomiast my w naszym sklepie mamy dla Was ofertę preorderową. Link pod spodem, klikajcie w niego, wejdźcie, dlatego że z każdym preorderem dodajemy także do zestawu mapę, która nazywa się Nuketown 2025. Ci, co grali w pierwszą część, powinni ją kojarzyć.
You gotta be mad, stone cold crazy, out of your mind. If you wanna play with me, what do you say? Or maybe just straight up in. You gotta be crazy as fuck if you wanna play for real.
At the heart of Assassin's Creed 3 lies a radically redesigned game engine we call Anvil Next.
Zbliża się do nas kolejna premiera, wielka premiera jesienna, więc Ubisoft bombarduje nas filmikami promocyjnymi z Assassin's Creed 3.
This proprietary technology renders seamless worlds of nearly infinite possibility,
Przede wszystkim pierwszy pojawił się filmik, który pokazuje nam zasady działania silnika gry, który nazywa się Anvil Next i ma nam zapewnić płynną, bardzo szczegółową i dopracowaną rozgrywkę w ogromnym świecie gry.
transporting you deep inside America before it was America.
Drugi filmik, który wypuścili, to możliwości Connora, czyli naszego głównego bohatera, w tym wszystkie wyjątkowe ciosy, uderzenia tomahawkiem, czyli siekierką taką, i tworzenie nawet ludzkiej tarczy.
From vivid natural landscapes to accurate portrayals of life during the American Revolution, you'll experience the tumultuous reality of the birth of a new nation.
Trzeci filmik, który wypuścili, bo wszystko właściwie działo się naraz, to zasada działania Animusa, czyli tej maszynki, dzięki której możemy przeskakiwać w wspomnieniach.
Innovative artificial intelligence will enable you to meet and interact with diverse characters that made up the early colonies.
W tej części tym razem nie tylko do użytku wewnętrznego postaci z gry, ale również do naszego w trybie multiplayer, gdzie będziemy mogli się wcielić w kilka postaci w różnych sposobach rozgrywki.
Due to advancements in the Anvil Next game engine, you'll encounter up to 2,000 non-player characters in a single sequence.
Dużo promocji, czekamy na ten tytuł. Jeżeli wy nie możecie się doczekać, możecie także u nas zamówić preorder, link pod spodem.
You'll travel on board and into the action, taking your place in epic sea battles where wind and water simulation force you to assess sea conditions as you battle your opponents on the open ocean. And at the heart of the action stands Connor, the conflicted hero of Assassin's Creed 3.
W zeszłym tygodniu firma Blizzard Entertainment wydała oficjalne ogłoszenie, w którym informuje nas, że serwery Battle.net padły ofiarą ataku hakerskiego. Na szczęście europejskie tutaj tereny nie ucierpiały za bardzo, dlatego że wypłynęły tylko adresy mailowe. Co innego w Ameryce, ale to pozostawiamy, bo nas to nie dotyczy. Blizzard w tym ogłoszeniu bardzo nas przeprasza i obiecuje poprawę i lepsze zabezpieczenia. Na szczęście były to tylko adresy mailowe, bo w niepowołane ręce mogły się dostać numery kont kredytowych, a znamy już takie przypadki w historii. W przyszłym tygodniu w Kolonii w Niemczech, w dniach od 16 do 19 sierpnia dziać się będzie znowu bardzo dużo rzeczy związanych właśnie z przemysłem gier komputerowych, a mianowicie będą się odbywały targi, które nazywają się Gamescom. Niektórzy pewnie znają, bo niektórzy się interesują, ci co nie, zapraszamy na ich stronę. Tak czy inaczej, na pewno pojawi się wiele różnych kąsków od różnych producentów. Wiemy na przykład, że EA zaprezentuje coś z Crysisa trójki, z Medal of Honor Warfighter, czy z SimCity, czy jeszcze z kilku innych tytułów, na które czekamy. Natomiast producentów będzie o wiele więcej, więc jeśli pojawi się jakiś fantastyczny materiał, na pewno będzie w przyszłym naszym odcinku. Ponieważ mamy dzisiaj ósmy odcinek i otworzyliśmy nasz sklep 8 sierpnia w 8 miesiącu, a ósemka jest szczęśliwą cyfrą, mamy dla Was taki rarytas w pudełkowym opakowaniu, nieodfoliowany, Puzzle Quest absolutnie oryginalny, tylko dla Was. Ciężko nam się będzie z nim rozstać, ale trudno. Co musicie zrobić, żeby tego Puzzle Questa wygrać? Otóż musicie wejść na nasz sklep, czyli gamingstore.pl, link również w opisie, i tam wybrać swoją ulubioną grę <laughs> na jakąkolwiek platformę, na jakąkolwiek konsolę. Ważne jest, żeby w tej ulubionej swojej grze dodać opinię, podpisując swoim nickiem z YouTube'a, żebyśmy wiedzieli, że to wy. Opinia może być jakakolwiek, możecie tą grę zbesztać, możecie ją oczywiście uwielbiać, cokolwiek. Ważne, żeby było to najlepsze i najlepsza opinia oczywiście wygra tego Puzzle Questa, a z tą osobą skontaktujemy się jak zwykle prywatnie. Kończymy ten ósmy, piękny, kochany odcinek. Mamy dla Was jeszcze na koniec taką informację. W naszym sklepie jest w tym tygodniu taki fajny deal. Mamy Uncharted 3 na PS3 w ogromnej promocji. Wejdźcie na sklep, żeby sprawdzić. Promocja do wyczerpania zapasów. Jeżeli lubicie Uncharted albo Drake'a, śmiało zaglądajcie. My natomiast kończymy i mamy dla Was radę na koniec. Jeśli zamawiacie kebaba, to nie w cienkim cieście, bo strasznie się dziurawi i kapie sos i brudzi spodnie.